W poprzednim odcinku opowiadałam o tym, jak osoba z autyzmem odbiera świat. O tym, jak rzeczy, które dla większości są codziennością, mogą przytłoczyć osobę, która w inny sposób przetwarza bodźce i emocje. I wspomniałam też o czymś równie ważnym, co idzie obok, a często pozostaje niezauważone. O nerwicy. I dziś chciałabym się na niej skupić, ale nie w kontekście autyzmu, bo nerwica to coś, co dotyka mnóstwo osób i to niezależnie od wieku, sytuacji życiowej czy postawionych diagnoz. Nie każde napięcie to od razu zaburzenie i nie każdy stres to znak, że coś z nami nie tak. Czasem mamy po prostu gorszy dzień, gorszy moment, za dużo bodźców i to normalne. Ale bywa tak, że napięcie nie mija, staje się codziennością, że nasze ciało, myśli i emocje zaczynają nas przytłaczać i wtedy warto się zatrzymać. Podkreślam, że nie jestem tu po to, żeby stawiać diagnozę. Mogę jedynie dać narzędzia, które pomogą lepiej przyjrzeć się sobie. Zacznijmy od tego, jakie mamy rodzaje nerwic i czym one się charakteryzują. Na początek nerwica lękowa, czyli ciągły niepokój, zamartwianie się, napięcie bez konkretnego powodu. Co jeszcze jest w normie? Kiedy martwisz się od czasu do czasu, ale potrafisz wrócić do spokoju. Co może wymagać już pomocy? Kiedy lęk jest nieustanny, codzienny, um, utrudnia funkcjonowanie, sen, nie możesz się na niczym skupić. Przykładowo, um, ogarnąłeś wszystko i wieczór powinien być spokojny, a ty dalej nie możesz się zrelaksować i ciągle myślisz, zastanawiasz się i cały czas tworzysz czarne scenariusze. Albo kiedy budzisz się rano i nic jeszcze złego się nie wydarzyło, a ty już myślisz o tym, czy mm, zapłaciłam rachunki, czy coś się stanie moim bliskim, czy nie zawalę projektów pracy i tak przez cały dzień i cały wieczór. I kolejny przykład, kiedy wszystko z pozoru jest dobrze, a ty ciągle myślisz o tym, że stanie się coś złego, że stracisz pracę, że zachorujesz albo ktoś bliski zachoruje i próbujesz zagłuszyć te myśli, ale one ciągle wracają. A wieczorem zamiast relaksu masz lęk i kołatanie serca zupełnie bez powodu. Teraz nerwica natręctw, czyli natrętne myśli i rytuały, które mają je uspokoić. Co jest jeszcze w normie? Lubisz porządek, okej. Okay. Dokładnie sprawdzasz drzwi, czy są zamknięte, kiedy wychodzisz z domu. A co jest niepokojące, to że musisz sprawdzić to dziesięć razy, żeby się uspokoić, a i tak kładziesz się i jeszcze się upewniasz wieczorem, czy na pewno to zostało zrobione, chociaż wiesz, że to zrobiłeś. Kolejnym przykładem może być przesadne mycie rąk, czyli niektóre osoby potrafią nawet myć ręce do krwi, tak nadużywając detergentów, bo ciągle mają wrażenie, że mają na rękach bakterie.
Co jeszcze może być niepokojące? E, na przykład liczenie kroków albo układanie rzeczy w ten sam sposób, e, według jakiejś tam ustalonej sobie kolejności. Mm, I jeżeli tego nie zrobisz, no to właśnie odczuwanie niepokoju i lęku, a także ogromnego napięcia. Nerwica fobiczna, czyli silny lęk przed konkretnymi sytuacjami, na przykład agorafobia, arachnofobia, fobia społeczna. Co jest jeszcze w normie? Na przykład stres przed wystąpieniem publicznym, ale taki, który mobilizuje i jesteś w stanie nad nim zapanować. Co jest problemem? To kiedy unikasz wielu sytuacji życiowych, wycofujesz się z życia towarzyskiego, bo stres jest zbyt silny. Przykładowo, boisz się podróżować komunikacją miejską, bo możesz dostać ataku paniki w autobusie. Nie odbierasz telefonów i w ogóle nie podejmujesz kontaktu telefonicznego, bo to jest dla Ciebie zbyt duży stres. Albo mm, musisz iść na spotkanie rodzinne i już trzy dni wcześniej boli Cię brzuch. Nerwica somatyczna występuje wtedy, kiedy ciało reaguje problemami trawiennymi, dusznościami, bólem, mimo że żadne badania niczego nie wykazują. Co jest w normie? No, jeśli boli Cię na przykład głowa ze stresu, ale mm, po odpoczynku to mija. Natomiast problem zaczyna się, kiedy bóle są frustrujące, ciągłe i lekarze nie są w stanie nic na to poradzić. Co możesz odczuwać? Na przykład kołatanie serca, bóle w klatce piersiowej, pomimo dobrych wyników badań. Co jeszcze? Bóle brzucha, nudności, właśnie występujące w okresie, kiedy masz najwięcej stresu. Nerwica lękowo-depresyjna, czyli połączenie smutku, drażliwości, napięcia, lęku i wycofania. Co jest jeszcze w normie? Jak masz gorsze dni, czujesz się przeciążona, potrzebujesz więcej odpoczynku. To, co może być niepokojące, to, że codziennie budzisz się z lękiem, czujesz się emocjonalnie rozbity i nie widzisz większego sensu w życiu. Przykładowo, masz ochotę tylko leżeć, ale nie ze smutku, tylko po prostu jesteś cały czas przemęczony i zmęczony absolutnie wszystkim wokół. Rano boisz się wstać z łóżka, bo wiesz, że już dzisiaj nic nie zrobisz, ale masz wyrzuty sumienia yy, z tego powodu i mimo to nie masz siły, żeby wstać. To może też wyglądać tak, że z zewnątrz jesteś w trybie ogarniam wszystko, a wewnętrznie wszystko Cię boli i nie masz radości z niczego, czujesz się zupełnie sam. Kolejna to nerwica pourazowa. Może pojawić się po silnym stresie lub traumie. Na przykład może to być wypadek, poród, przemoc albo nagła strata. Objawy to natrętne wspomnienia, unikanie konkretnych miejsc, wybuchowość. Po trudnym wydarzeniu czujesz się rozbity i to jest normalne. Ważne, żebyś wracał do codzienności i równowagi.
Pomocy potrzebujesz wtedy, kiedy minęły już tygodnie, miesiące, a ty ciągle masz flashbacki i nie umiesz normalnie funkcjonować. Cały czas wracają wspomnienia, boisz się wychodzić z domu, masz ataki paniki i nie możesz spać. Przykłady. Po wypadku samochodowym na przykład nie możesz wsiąść do auta. Fizycznie ręce ci się pocą, serce szybciej bije, po prostu nie jesteś w stanie znów go poprowadzić, a często nawet boisz się wsiąść jako pasażer. Po traumatycznym porodzie można mieć uraz do dźwięków szpitalnych, do wszystkiego, co kojarzy nam się z tym miejscem, tak? Na przykład do płynów dezynfekcyjnych. Nerwica adaptacyjna pojawia się w przypadku dużej zmiany, na przykład utraty pracy, rozwodu, czy nawet przeprowadzki. Objawy przypominają depresję lub lęki, ale są wywołane konkretną sytuacją. Odczuwanie stresu przy takich zmianach jest normalne, pod warunkiem, że y, nie ciągnie się tygodniami. Kiedy mimo upływającego czasu nie możesz się odnaleźć, dalej odczuwasz lęk albo smutek. Na przykład po utracie pracy y, unikasz kontaktu z ludźmi, y, czujesz się na tyle bezwartościowy, że nawet nie szukasz tej pracy i przez długi, długi czas nigdzie nie aplikujesz. A po rozwodzie na przykład nie możesz spać, płaczesz bez konkretnego powodu, czując, że coś ci umknęło. Nerwica hipochondryczna, czyli stały lęk o swoje zdrowie, mimo że wyniki badań wskazują, że wszystko jest ok. Normalny jest stres przed badaniami, natomiast to, co już może wymagać pomocy, to kiedy doszukujesz się chorób na każdej płaszczyźnie, we wszystkim i nie wierzysz lekarzom, kiedy mówią ci, że jest dobrze, tylko cały czas wyszukujesz informacji w internecie i e, sam siebie diagnozujesz, coraz to wymyślając nowe choroby. Albo co gorsza, e, wykonujesz co kilka tygodni badania, te same, mimo że e, wyniki cały czas wychodzą ok, ale ty nie wierzysz lekarzom i cały czas ich zmieniasz, żeby ktoś potwierdził, że jednak jesteś chory. I może być też tak, że e, współczujesz objawy innych ludzi. E, na przykład czujesz się dobrze, ale usłyszysz, że ktoś jest chory i nagle też masz te same objawy. To oczywiście nie są wszystkie możliwe nerwice, ale na dziś już wystarczy. Wiele osób żyje z nerwicą latami, nie wiedząc nawet, że można żyć inaczej. Często sobie tłumaczymy to w ten sposób, że każdy się stresuje, każdy się czegoś boi, więc to nic takiego. Ale czasem to napięcie nie mija. Zostaje z nami i wrasta w ciało i w umysł. I właśnie wtedy zaczyna się nerwica. U osób z autyzmem nerwica często jest naturalnym efektem życia w ciągłym stresie, wynikającym z przeciążenia bodźcami, emocjami, yy, nieustannego yy, dopasowywania się do otoczenia. To po prostu sygnał, że coś ich przerasta i mają prawo szukać spokoju na swoich warunkach. Jeśli w którymkolwiek z tych opisów zobaczyłeś siebie, to pamiętaj, że nie jesteś sam. Życie nie musi tak wyglądać i można z tego wyjść małymi krokami.